Austriacki wokalista Falco, a właściwie Johann Hans Hölzel, znany był ze swojej nieszablonowości. Muzyk, który swój pseudonim zaczerpnął od Falco Weissfloga, wschodnio-niemieckiego skoczka narciarskiego, solową karierę rozpoczął od hitu Der Kommissar, dziś uważanego za pierwszy komercyjny sukces piosenki rapowej białego artysty. Falco w historii zapisał się również jako jedyny do tej pory piosenkarz z niemieckojęzycznym hitem na pierwszym miejscu listy przebojów w Stanach. Jeanny, choć nie osiągnęła aż tak wielkiego sukcesu, to niewątpliwie jest jednym z bardziej rozpoznawalnych singli Austriaka, również wychodzącym poza schematy, który wywołał niemałe kontrowersje. W tym odcinku opowiem Wam o tym, jak powstał utwór Jeanny, co było inspiracją dla powstania tekstu i oczywiście spróbujemy przeanalizować cały utwór, żeby odpowiedzieć na pytanie, co stało się z bohaterką utworu. A ja jak zawsze zachęcam Was do subskrybowania kanału, lajkowania i komentowania materiałów, dzięki czemu mam szansę dotrzeć do nowych widzów. Będę również bardzo wdzięczny za wszelkie udostępnienia filmu na forach, grupach czy po prostu za polecenie go znajomym. Drugi album Falco, choć zebrał w miarę pozytywne opinie, to jednak nie okazał się w żaden sposób przełomowy. Brakowało hitu pokroju wcześniejszego Der Kommissar, bo ósme miejsce tytułowego singla na austriackiej liście przebojów ciężko rozpatrywać w kategorii sukcesu. Receptą na deficyt przebojów miał być duet producentów z Holandii znany pod nazwą Bolland and Bolland. Bracia Robert i Ferdinand Bolland mieli do tego czasu wydanych kilka własnych albumów i parę wylansowanych singli. Niewątpliwie najbardziej znanym jest In the Army Now, który potem w wykonaniu Status Quo zyskał już ogólnoświatową rozpoznawalność. Oczywiście powierzenie trzeciej płyty Falco w ręce Holendrów nie nastąpiło od tak i ci musieli udowodnić, że do tej roboty się po prostu nadają. Natomiast zrobili to w sposób, który nie pozostawiał żadnych wątpliwości, a konkretnie singlem Rock Me Amadeus. Utwór Rock Me Amadeus zadomowił się nie tylko na szczytach list w krajach niemieckojęzycznych, ale zajął pierwsze miejsca w Wielkiej Brytanii i w Stanach, więc bracia Bolland komponowali dalej. Pewnego dnia Rob przyjechał do Ferdiego, który wraz z żoną Sandrą Riemer mieszkał na południu Holandii. Sandra zakomunikowała, że wychodzi na zakupy, tak żeby bracia mogli skupić się na tworzeniu, bo ten dzień był zarezerwowany na napisanie kompozycji dla Falco. Ferdi miał w głowie pomysł na piosenkę dotyczącą zaginionych dziewczyn, którego inspiracją były z kolei wizerunki zaginionych dzieci umieszczane na kartonach od mleka. Tak na marginesie wtedy była to swego rodzaju nowość, bo pierwsze tego typu komunikaty pojawiły się w Stanach kilka miesięcy przed powstaniem Jeanny. W każdym razie założenie było takie, żeby piosenka miała taki filmowy klimat. Bollandowie lubili wykorzystywać efekty dźwiękowe, stąd na początku kawałka słychać odgłosy padającego deszczu. Ferdi dołożył do tego charakterystyczny motyw, a gdy doszli do refrenu, który zresztą zbudowany jest na tych samych akordach co zwrotka, Rob zaczął nucić doskonale nam znane Jeanny Quit Living on Dreams. Jak mówił, cały refren wymyślił za jednym podejściem, bo śpiewał to, co mu przyszło do głowy, Ale uważał, że te wersy były po prostu głupie i po ostatecznej akceptacji kompozycji miały zostać zmienione, co jak wiemy ostatecznie nie nastąpiło. Na początku Falco propozycję braci Bolland miał skwitować słowami, że on ballad nie śpiewa i jak twierdził Rob, sporo wysiłku kosztowało przekonanie go do tego numeru. Z kolei menadżer Austriaka Horst Borg w rozmowie z Deutsche Zeitung wskazuje, że Falco do gustu nie przypadł tekst. Historia stworzona przez Ferdiego i Roba o dziewczynie, która ucieka, bo rodzice nie akceptują jej chłopaka, musiała przejść gruntowną przebudowę. Falco wprowadził pierwszoosobową narrację i dodał całej historii dramaturgii, chociażby wykrzyczanymi w stronę Jeanny groźbami, że już nikt jej nie znajdzie. Borg z kolei zdaje się tłumaczyć, że te wersy nie były jakoś specjalnie zamierzone i powstały po prostu już w studio pod presją czasu. Tak czy inaczej, po wprowadzeniu zmian Falco ponoć po raz pierwszy w karierze był pewien, że jego piosenka osiągnie sukces. Niewątpliwie duży wpływ na popularność Jeanny miały kontrowersje, które namnożyły się wokół singla. Chociaż tekst piosenki nie jest jednoznaczny, to jednak szybko zinterpretowano go jako swego rodzaju spowiedź psychopaty, który krzywdzi młodą dziewczynę. Ten przekaz dodatkowo wzmocnił teledysk, który zresztą wraz z tekstem przeanalizujemy w dalszej części filmu. W każdym razie mnie osobiście zawsze dziwiła ta nagonka na Jeanny, bo idąc tym tropem, zbojkotować musielibyśmy na przykład filmy o jakiejkolwiek zbrodni. Natomiast w tym przypadku prawdopodobna geneza całego zamieszania dotyczącego Jeanny miała podłoże mocno osobiste. Otóż wszystko zaczęło się od programu informacyjnego, w którym prezenter Dieter Kronzucker wyraził swoje oburzenie piosenką. Odebrał tekst jako gloryfikację porwania i gwałtu, a jego emocjonalna reakcja wynikała z tego, że kilka lat wcześniej, a konkretnie latem osiemdziesiątego roku w Toskanii, uprowadzono jego dwie córki i bratanka. Dzieci były przetrzymywane przez sześćdziesiąt osiem dni, uwolnione dopiero po wpłaceniu porywaczom ponad czterech milionów marek, które dodatkowo trzeba było przemycić, bo zapłacenie okupu we Włoszech było po prostu zabronione. Kronzucker zwrócił się do stacji radiowych i telewizyjnych o zaprzestanie emisji piosenki. I rzeczywiście Jeanny wyrzucono z playlist rozgłośni w Berlinie, Hamburgu czy Bawarii. W N R D była zakazana nawet na dyskotekach. Do bojkotu numeru zachęcały kobiece organizacje, złożono wniosek o wpisanie Jeanny na listę piosenek szkodliwych dla młodzieży, który jednak ostatecznie odrzucono. Piosenkę próbowano powiązać z Jackiem Unterwegerem, czyli dusicielem z Wiednia, który wtedy odsiadywał swój pierwszy wyrok, a konkretnie uznano, że tekst Jeanny nawołuje do jego uwolnienia. Odnaleziono i przeprowadzono wywiad z aktorką, która zagrała w teledysku, rozmawiano z prawdziwymi ofiarami, ale jak mówił Rob Bolland, piosenka od razu była hitem, a rozgłos, nawet ten negatywny, sprawił, że sprzedaż singla, jak i całego albumu jeszcze bardziej wystrzeliła. Żeby usystematyzować sobie to, co stało się z tytułową Jeanny, po raz pierwszy analizę tekstu połączymy z teledyskiem.
który moim zdaniem jest tutaj integralną częścią utworu. Pierwszą sceną w klipie jest lalka upadająca na ulicę, mogąca sugerować uprowadzenie dziecka. Widzimy Falco w pokoju motelowym, który obserwuje kogoś przez odsłoniętą roletę. I nie jest to byle jaki motel, bo nazwa Bates jest tu niewątpliwie odwołaniem do kultowej Psychozy Alfreda Hitchcocka. Jak ktoś nie kojarzy filmu, to na pewno kojarzy słynną scenę zabójstwa pod prysznicem i ta miała miejsce właśnie w Bates Motel. Swoją drogą Psychoza była ponoć pierwszym filmem, w którym pokazano ubikację, ale to tak na marginesie. Po chwili pojawia się Jeanny, grana przez piętnastoletnią Therese Guggenberger, która wraz z koleżanką idzie na dyskotekę, cały czas obserwowana przez Falco. Tekst przenosi nas jednak w nieco inną scenerię, do lasu, gdzie Falco zwraca się do Jeanny. Mówi: Jeanny, chodź, wstań proszę, jesteś cała mokra, jest już późno, chodź, musimy się stąd wydostać, wyjść z lasu, rozumiesz? Gdzie jest twój but? Musiałaś go zgubić, kiedy wskazywałem ci drogę. Jak pamiętacie, początkowo tekst miał być o dziewczynie, która ucieka z domu. Gubi się w tym deszczu, w błocie, traci buta, spotyka mężczyznę, którego pyta o drogę. Co stało się podczas tej rozmowy, skoro teraz Jeanny prawdopodobnie leży na ziemi? W teledysku Falco niesie Jeanny na rękach. Scena nagrywana była w wiedeńskich kanałach, co tym razem jest odwołaniem do filmu Trzeci Człowiek. Wszystko sugeruje, że dziewczyna nie żyje, że prześladowca stracił swoją Jeanny, która teraz leży gdzieś w deszczu i nie reaguje na jego słowa. On prosi ją, by wstała, tłumaczy, że zmoknie, jakby wciąż oszukiwał się, że nic się nie stało. Zwrotka kończy się pytaniem, kto przegrał, czy ona siebie, czy on siebie, czy może oni siebie nawzajem. Myślę, że refren trochę może potwierdzać teorię o psychopacie. W końcu Falco śpiewa, żeby Jeanny przestała żyć marzeniami, bo życie nie jest takim, jakie się wydaje, że jest samotną dziewczyną w tym zimnym świecie, ale jest ktoś, kto jej potrzebuje. Czyli mężczyzna ma w głowie urojone przeświadczenie, że wypełni tą pustkę, że Jeanny nie będzie już musiała sama radzić sobie z tym złym światem. I odnoszę wrażenie, że podmiot liryczny jest przekonany o słuszności i dobroci tych intencji. W teledysku druga zwrotka rozpoczyna się sceną, w której policjanci prawdopodobnie przyjmują od rodziców zgłoszenie o zaginięciu, co potwierdza późniejsze ujęcie z psami tropiącymi. Tymczasem Falco śpiewa: jest zimno, musimy stąd iść, chodź. Więc on i Jeanny wydają się dalej być w lesie. Mężczyzna zwraca uwagę na rozmazaną szminkę dziewczyny i dodaje, że widział, jak ją kupowała, czyli pewnie wtedy też ją śledził. Dodatkowo w teledysku widzimy scenę, w której Falco wchodzi do łazienki, gdy Jeanny maluje usta, a ta mówi mu, żeby ją zostawił. Zresztą w tekście pada: za dużo czerwieni na twoich ustach. Jakby zaburzało to obraz dziewczyny w głowie podmiotu lirycznego. Odbierało jej młodość, a może niewinność. Tak czy inaczej odpychająca postawa Jeanny nie zniechęca mężczyzny, który twierdzi, że została przejrzana, bo oczy mówią więcej niż słowa. Mówi pytająco, potrzebujesz mnie przecież. Tymczasem zbliżają się ekipy poszukiwawcze. Podmiot liryczny mówi, teraz ich słyszę, idą po ciebie, nie znajdą cię, nikt cię nie znajdzie, jesteś moja. Zauważcie jednak, że gdy Falco wypowiada te słowa, to w kanale stoi sam. Dodatkowo wcześniej w zwrotkach jego głos pojawiał się zza kadru, Jakby występował w roli narratora. Nawet w tym ujęciu, gdzie Jeanny mówi odwal się ode mnie, to mówi to głosem Falco, tak jakby była to historia stworzona w jego głowie. Co prawda refren jest zobrazowany taką, można powiedzieć, ceremonią ofiarną. Jeanny leży z zamkniętymi oczami w otoczeniu świec, w białej sukni, która z jednej strony może symbolizować czystość i niewinność, z drugiej przełamana jest czarnymi butami i rękawiczkami. Ale scena kończy się zbliżeniem na twarz Jeanny, która w ostatniej chwili otwiera oczy. A skoro oczy mówią więcej niż słowa, to czy ma to być dla nas sygnał, że dziewczyna żyje? Kolejna scena nakręcona została w zabytkowym podziemnym pasażu w Wiedniu. Widzimy Falco, który na płaszczu na wysokości prawego ramienia ma napisaną kredą literę F. I jest to nawiązanie do świetnego czarno-białego filmu z trzydziestego pierwszego roku pod tytułem M. Miasto szuka mordercy. Muszę trochę zaspoilerować, więc jak ktoś chce obejrzeć dzieło Fritza Langa, to może teraz wyciszyć głos. W filmie chodziło o to, że po Berlinie grasował morderca dzieci, którego szukała zarówno policja, jak i lokalni przestępcy. Ci nie chcieli być z nim utożsamiani, a poza tym wzmożone działania policji utrudniały im funkcjonowanie. W końcu przestępcy wpadli na pomysł, by monitorować miasto z pomocą lokalnych żebraków. Z kolei poszukiwany Hans Beckert miał w nawyku gwizdać charakterystyczną melodię i dzięki temu został rozpoznany przez niewidomego sprzedawcę balonów. Ten poinformował o tym fakcie chłopca, który pobiegł za mordercą i sprytnie oznaczył jego płaszcz literą M. Zresztą niewidomy sprzedawca balonów również pojawia się w teledysku, ale czy te nawiązania wskazują, że to podmiot liryczny jest mordercą? Wątpliwości powinna rozwiązać część zwana Newsflash, czyli fragment czytany przez bardzo znanego wówczas prezentera Tagesschau, czyli dziennika informacyjnego Das Erste. Wilhelm Wieben za występ w teledysku, podobnie jak Theresa, otrzymał dwa tysiące marek, choć jego udział był nieproporcjonalnie mniejszy. Jak sam mówił lata później, była to uczciwa stawka za przeczytanie tekstu w mniej niż pół minuty, jednak naprawdę opłacalne byłoby to wtedy, gdyby wywalczył sobie tantiemy. W każdym razie Wieben mówi, że w ostatnich miesiącach liczba zaginionych osób dramatycznie wzrosła, a w najnowszym komunikacie policji poinformowano o kolejnym tragicznym przypadku. Chodziło o dziewiętnastoletnią dziewczynę, której nie widziano od dwóch tygodni. Jednak w momencie odczytywania komunikatu widzimy doskonale, że Jeanny żyje i choć jest obserwowana przez Falco, to na pewno nie o niej mówił Wilhelm Wieben. Całość zamyka scena z zakładu psychiatrycznego. Początkowo nie ma wątpliwości, że w pomieszczeniu nie ma nikogo oprócz Falco. Jednak nagle w kolejnym ujęciu pojawia się Jeanny, która nie wygląda wcale na przerażoną, wręcz zachowuje się prowokująco, ostentacyjnie maluje usta wspomnianą czerwoną szminką, po czym całuje Falco w policzek. Gdy jednak ktoś z personelu zagląda do pokoju, w tym znów nie ma nikogo oprócz Falco, którego spojrzenie przynajmniej mi do złudzenia przypomina spojrzenie Batesa z ostatniej sceny w Psychozie.
Zwróćcie jeszcze uwagę, że Falco podczas finałowej sceny cały czas ma zamknięte oczy, co ostatecznie może prowadzić do wniosku, że Jeanny była po prostu wytworem jego wyobraźni. Pytanie, które my zadajemy sobie dzisiaj, zadawano sobie zresztą tuż po premierze utworu. Magazyn Bravo zapytał Falco, co się stało z Jeanny, na co ten odparł, że Jeanny żyje i to wynika z tekstu i teledysku, co miało zresztą potwierdzić powstanie kolejnej części, która rzeczywiście ukazała się pod tytułem Coming Home. W podobnym tonie wypowiadała się odtwórczyni roli Jeanny. Mówiła, że z zakończenia jasno wynika, że sceny rozgrywają się wyłącznie w wyobraźni mężczyzny siedzącego w kaftanie bezpieczeństwa w zakładzie psychiatrycznym i że kompletnie nie rozumie zamieszania, które wywołała piosenka. Wskazała też moment otwarcia oczu jako dowód na to, że Jeanny nie została zabita. Do czasu tragicznej śmierci Falco w wypadku samochodowym wydane zostały jeszcze dwie piosenki poświęcone Jeanny. Wspomniane Coming Home i Bar Minor siedem jeden. Pośmiertnie światło dzienne ujrzały kolejne dwie, z czego opublikowana jako ostatnia The Spirit Never Dies miała zostać nagrana w osiemdziesiątym siódmym roku i menadżer Falco określił ją mianem oficjalnej trzeciej części Jeanny. Co do Teresy Guggenberger, to prawdopodobnie rola w Jeanny w dwóch teledyskach była jednocześnie początkiem i końcem jej kariery. Choć miała swoje pięć minut sławy, to ze zdawkowego artykułu wynika, że dziś żyje szczęśliwie z dala od fleszy, realizując się jako matka i gospodyni domowa. A ja dziękuję Wam, że wciąż tu jesteście. Napiszcie w komentarzach, jak Wy interpretujecie historię Jeanny. Czy zgadzacie się z wersją Falco i Teresy, czy uważacie, że próbowano tymi wypowiedziami trochę załagodzić kontrowersje? Pamiętajcie o lajkach i subach, bo mam nadzieję, że powoli dobijemy do dwudziestu tysięcy i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.